Na program zaprosił jego sponsor. Producent leku na erekcję Tadalafil Maxigra. Na program zaprasza jego sponsor. Producent leku na erekcję Tadalafil Maxigra. Na program zaprosił jego sponsor. Producent leku na erekcję Tadalafil Maxigra.
Na program zaprasza jego sponsor, firma Hörmann, producent drzwi wewnętrznych i zewnętrznych.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostarczający internet światłowodowy U P C.
Play.
Niezapomnianych emocji i wrażeń życzy sponsor programu Bank Credit Agricole.
Na program zaprosił jego sponsor, firma Hörmann, producent drzwi wewnętrznych i zewnętrznych.
Na program zaprosił sponsor, operator sieci Play, dostarczający internet światłowodowy U P C.
Play.
Niezapomnianych emocji i wrażeń życzył sponsor programu Bank Credit Agricole.
Gościem Konrada Piaseckiego będzie prezes zarządu Polskiego Funduszu Rozwoju Paweł Borys. Rozmowa Piaseckiego jutro o siódmej trzydzieści.
Mam imprezę. Cześć.
Tylko nie wracaj
Za wcześnie.
Rób to, co lubisz, a my zadbamy o to, co potrzebne na spontaniczne spotkanie. Teraz w Żabce piwo Kozel za trzy dziesięć przy zakupie dwóch z ekorabatem pięćdziesiąt groszy przy jednoczesnym zakupie i zwrocie butelki.
O, Tomuś! Chcesz być trolem?
Żabka. Uwolnij swój czas.
Wydech przerdzewiały. Raczej do wymiany.
Sam niech pan zobaczy.
Praca bez odpowiednich narzędzi w firmie jest bez sensu. Otwórz firmę i konto z mBankiem. Zyskaj pakiet narzędzi dla firm jak pomoc księgowej, łatwe wystawianie faktur i wiele innych. mBank. Przedsiębiorco zyskaj. Teraz możesz oszczędzić nawet dwa tysiące dwieście złotych przez dwa lata.
Ja już jestem po obydwu sezonach Wiedźmina, a ty?
Ja oglądam przed Wiedźmina.
Przed Wiedźmina.
No tak, rodowód krwi. To się dzieje tysiąc dwieście lat przed Wiedźminem. Czyli przed Wiedźmina.
Początki świata Wiedźmina. Wiedźmin rodowód krwi. I historia kruka, który ostatni raz wraca na Podlasie. Kanal Plus Online i Netflix razem w jednej ofercie. Dostępne w telewizji satelitarnej i w Kanal Plus Online.
R T V Euro A G D. Tylko do soboty. Wielka wyprzedaż. Telewizor L G czterysta złotych taniej. Lodówka Samsung pięćset pięćdziesiąt złotych taniej. A tylko w sklepach rata gratis. Kupuj w R T V Euro A G D.
Oto Max Ekstremalny. Maxa fascynuje wszystko, co nowe. Na razie. I ekstremalne. A co z seksem?
Ekstremalnie lepszy.
Z ekstremalnie nowym Maxonem.
Tadalafil Maxon. Teraz seks może być częstszy, jeszcze dłuższy i kiedy tylko chcesz.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ekstremalny seks na Maxon.
Adamed.
Wspólna historia Skody i TOPR to pewność, że sprostamy ciężkim górskim warunkom. To codzienna determinacja, by ratować ludzkie życie. To energia i moc całego zespołu. Elektryczna Skoda Enyaq i V w służbie TOPR.
W C C C wyprzedaż do minus pięćdziesiąt procent. Produkty marek Jennifery, Sprandi, Lasocki, Gino Rossi, Badura tańszych nawet o połowę. Kup teraz i zapłać za trzydzieści dni z PayPo. Dla klubowiczów C C C dodatkowy rabat dziesięć procent w sklepach C C C, apce i na C C C kropka e u.
Świeżoznawcy Biedronki wiedzą, co dobre. Dlatego dziś polecają soczyste i słodkie winogrona różowe. Jedynie dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Biedronka. Kraina świeżości.
Nie walczę dla siebie. Walczę dla drużyny.
Główne systemy działają.
To żaden problem. Dlatego tak dobrze nam idzie. Nie wygramy każdej walki. Ale gdy nadejdzie twoja chwila, wykorzystaj ją.
Oto ziarna wybrane przez mistrza prażenia z niemal trzydziestoletnim doświadczeniem. Wypalone tak, aby wydobyć pełen aromat, intensywność i smak kawy ziarnistej M K Cafe. Smak, który trzeba poczuć. Wygraj w loterii M K Cafe. Co godzinę sto, a w finale sto tysięcy złotych. Wejdź na loteria m k cafe kropka p l.
Mamy miliony par. Tę, która wpadła Ci w oko dziś w programie, pewnie też. Sprawdź na e obuwie kropka p l.
W Norwegii nikt nie jest wyjątkowy. Nic nie jest wyjątkowe nigdzie i nigdy, za wyjątkiem Mowi. Mowi jest wyjątkowo wyjątkowy.
Salmon is good, Mowi is goodness.
Jak powinny